Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję porównawczą dwóch palet cieni. E, o te paletki mnie najczęściej pytacie. Pytacie mnie, którą z nich polecam, ponieważ obie są podobne w kolorach. E, będę mówić tutaj o palecie Toma Forda oraz o palecie Burberry. E, najpierw takie podstawowe rzeczy. Ta paletka jest w numerze zero trzy Cocoa Mirage i ona jest dostępna w Douglasie za trzysta dziewiętnaście złotych. Natomiast Burberry jest w kolorze zero pięć Dark Spice i ona jest dostępna w Sephorze w cenie dwieście trzydzieści dziewięć złotych. To jest opakowanie oczywiście kartonikowe, brązowe. Pokażę Wam, jak ona wygląda, ta paletka Toma Forda. Ona wychodzi, przychodzi do nas w takim welurowym hmm, kołczu. Tutaj jest wygrawerowany jeszcze Tom Ford, ale tego nie widać zbytnio. Więc to jest brązowe. Opakowanie jest w ogóle śliczne, tylko że niestety bardzo się brudzi. Opakowanie wygląda tak. Tutaj jest złota taka wstawka Tom Ford. Od tyłu mamy napisany numer paletki, jaki, jaki kolor tutaj jest i tak dalej. Więc tak wygląda opakowanie. Jeśli chodzi o paletę Burberry, kartonik jest taki, to jest taki fajny, śmieszny kartonik przypominający płótno. Bardzo fajnie wygląda. Ona za to jest w takim czarnym kołczu, jak widzicie. Tak się otwiera. I tutaj są jeszcze, poczekajcie, bo wyjęłam jeden, e, trzy aplikatorki, e, jeden pędzelek i dwa takie, no wiecie, gąbeczki i tak dalej. Tak to się prezentuje. I ją się bardzo ciężko wyciąga, bo to jest wsadzone tak po prostu na ścisk. Paletka prezentuje się tak, również jest przepiękna. Kratka Burberry, ona jest taka stalowo-szara. Tutaj jest napis Burberry. A z tyłu mamy numer paletki, kolor paletki i tak dalej. W przypadku palety Burberry jej przydatność od otwarcia to jest trzydzieści sześć miesięcy. Natomiast na tej paletce nie mogę znaleźć przydatności od otwarcia. Czasami jest tak, że firmy nie podają, jeżeli data przydatności jest wyższa niż trzy lata, to oni nie piszą po prostu na opakowaniu tego, więc prawdopodobnie też powyżej trzech lat ta paletka ma datę ważności. Na wielkość prezentują się tak. Widać od razu, że paleta Burberry jest mniejsza i pojemnościowo cienie również są mniejsze. Tutaj mamy cztery cienie, łączna pojemność ich to jest dziesięć gramów, a tutaj mamy również cztery cienie i pojemność ich to jest pięć przecinek cztery grama. Dobrze, więc otwieramy pierwszą. Otwieram paletę Toma Forda. Mam lusterko, dosyć duże, dobre, dobre jakościowo lusterko, nie jest zniekształcające, można spokojnie makijaż przy nim zrobić. I tutaj mamy cztery cienie, jak widzicie. Taką osłonkę na te cienie i dopiero tutaj mamy pacynki. Mamy dwie takie, wiecie, pędzelko pacynki, można powiedzieć. Więc ja sobie od razu to wyciągnę.
Tak się prezentują kolory paletki Toma Forda. Mamy tutaj y, trzy maty. Te trzy to są cienie matowe, zupełnie bez żadnego połysku, kompletne maty. A tutaj mamy cień taki delikatnie satynowy. Tak ona się prezentuje. Niestety oświetlenie będzie mi tu szalało, ponieważ nagrywam w dziennym świetle, a słońce całkowicie teraz zaszło za chmury i zacznie teraz padać. Dzisiaj mam okropną pogodę. Już padał i grad, i śnie-, nie śnieg, tylko i deszcz. Piękne słońce również świeciło, więc cały czas się wszystko zmienia. Tutaj kolory się prezentują następująco. I to są praktycznie maty, to są takie bardzo delikatnie połyskujące cienie, naprawdę bardzo delikatnie, to nie jest nawet satyna. To są cienie takie pomiędzy matem a satyną właśnie, z lekkim po prostu odbiciem światła, bardzo delikatnym. I ten kolor jest praktycznie identyczny. Ja Wam potem zrobię jeszcze porównanie tych cieni, ale od razu Wam mówię, że ten kolor jest praktycznie identyczny jak w palecie Toma Forda i ten też jest bardzo podobny. Różnią się tylko właśnie tymi pozostałymi dwoma cieniami. Teraz jeżeli chodzi o formułę tych cieni, o ich taką teksturę, konsystencję, to zacznę od paletki Toma Forda. W przypadku tych cieni te trzy maty są bardzo pudrowe, są bardzo takie kredowe. Jak się je nakłada na, na palec nawet, to słyszycie? Czuć po prostu taki puder mocny, taką suchość czuć. I na powiekach jak się nakłada te cienie również są właśnie takie suche. Troszeczkę mniej suchy jest ten świecący cień tutaj, ale on również jest taki dosyć suchawy. Więc jeśli chodzi o formułę tych cieni, one nie są przyjemne w dotyku, one są bardzo takie właśnie suche. Jednak jeśli chodzi o cienie Burberry, to one są już bardziej satynowe. Jak się dotyka, to nie są, absolutnie nie są mokre, one są takie pomiędzy właśnie cieniami mokrymi a suchymi. Bardzo troszkę mniej tak szumią pod palcami po prostu. Są bardziej przyjemne w dotyku, takie troszeczkę mokrawe, choć nie są mokre, one są takie satynowe po prostu. Jak się dotyka, to jest taka satynka. Bardzo przyjemne są w dotyku i na powiekach wyglądają bardzo ładnie. Nie są żadne, nie ma efektu takiego pudrowego właśnie jak w przypadku tamtych cieni. Jeśli chodzi o nakładanie na pędzelek, to i ta paletka, i ta bardzo łatwo się nakłada. Tutaj pigmentacja jest dobra zarówno w tym właśnie w przypadku cieni Toma Forda, jak i Burberry. Te się bardziej sypią, te cienie, one są bardziej kruche takie właśnie. Jak kończymy makijaż, to ta paletka jest dużo bardziej ufajdana, <laughs> dużo bardziej jest taka obsypana tymi cieniami niż ta Burberry. Jeśli chodzi o te cienie, to one się właśnie nakładają tak bardziej satynowo, bardziej przylegają do pędzelka, ponieważ one są bardziej mokre, one są bardziej wilgotne niż te. Teraz jeżeli chodzi o przekładanie z pędzelka na powiekę, To tak, powiem Wam od razu, że nagrałam filmik. Nagrałam w ogóle dzisiejszy makijaż. To jest makijaż wykonany paletą tylko i wyłącznie Burberry. Pod koniec tego filmiku będziecie mogły zobaczyć makijaż. Na jednym oku będę miała tą paletkę, na drugim oku tą paletkę i będziecie mogły porównać nakładanie cieni, kolory tych cieni, jak się blendują i tak dalej. Dzisiaj próbowałam nagrać kolejny makijaż, znaczy może nie nagrać makijaż, ale nagrałam urywek po prostu tego, jak nakładałam te cienie i co o nich myślę, ponieważ bardzo dzisiaj się zdenerwowałam. Od razu Wam powiem tak, ta paleta Toma Forda robi ogromne prześwity, te cienie się nierówno nakładają na powiekę. Będziecie mogły zaraz zobaczyć to i w jednym, i w drugim filmiku. Teraz Wam pokażę ten klip z dzisiaj, gdzie próbowałam właśnie nałożyć na jedno oko paletkę tą, na drugie tą. I musiałam to niestety zmyć, bo się po prostu nic z tym nie dało zrobić. Więc pokażę Wam tak szybko, zresztą mam nadzieję, że to widzicie. Zaczęłam nakładać najpierw cienie Toma Forda, Cocoa Mirage na te oko. I dziewczyny, nie dość, że one się po prostu osypują. Mam nadzieję, że to widzicie, że nie jest zbyt jasno. Po drugie, te kolory są bardzo do siebie zbliżone, więc gdyby one były identycznej jakości, to bym miała takie same makijaże na jednym i na drugim oku. Po drugie, one mi strasznie robią plamy, prześwity na powiece. Pigment nie da się stopniować właśnie w tych cieniach. Po prostu się przykłada pędzelek i ten pigment już zostaje. Potem ciężko, bardzo ciężko jest to rozetrzeć, rozprowadzić, więc mam tutaj wszędzie jakieś takie tu granica cieni. To oko, które mam tutaj, ono jest wyblendowane. Ja nałożyłam cienie, wyblendowałam to wszystko, co miałam tutaj, co mogłam rozetrzeć. Jeszcze dokładałam, uzupełniałam te braki, ponieważ te prześwity były jeszcze większe. Więc no, wygląda to po prostu <laughs> bardzo źle. A tutaj na tym oku mam nałożone, mam nałożone po prostu te cienie Burberry i te cienie jeszcze na tym powieku nie są roztarte, więc one są tylko tak nałożone na razie. Zaraz będę je rozcierać. No ale no, <laughs> możecie zobaczyć nawet już w tym momencie, jak to wygląda. Po prostu tu mamy jakieś prześwity, jakieś dziury. Nie jestem zadowolona kompletnie z tych cieni. Nie uważam, one mają dobrą pigmentację, ale <laughs> nie uważam, że one są jakieś łatwe w obsłudze. Ciężko się blendują, robią plamy, prześwity robią mi na tych powiekach. Zresztą przy tamtym makijażu, który zobaczycie później, też tak się działo. Nie mogłam je tutaj gdzieś w kąciku zewnętrznym nałożyć, też jakieś plamy, nie mogłam po prostu, tak jakby pigment się nie chwytał równo na całej powiece. Te cienie, jak się przykłada, jak się nakłada na pędzelek i przykłada się do powieki, one praktycznie zostają w jednym miejscu. One się, bardzo ciężko się je blenduje. Takie robią się, mm, takie granice tych cieni, rozumiecie? I oprócz tego, nie dość, że robią się granice, to jeszcze w niektórych miejscach powieki, nie wiem czemu, bo całą powiekę mam ujednoliconą na przykład korektorem, czy bazą, czy czymkolwiek, to w niektórych miejscach na powiece one się po prostu nie chcą nałożyć. Nie wiem dlaczego, nie wiem czemu tak jest, nigdy w życiu się z czymś takim nie spotkałam. To jest pierwsza paleta, która robi mi coś takiego, robi mi po prostu ogromne prześwity na powiekach i ciężko jest właśnie te cienie rozprowadzić na powiece, rozetrzeć.
Więc ja ogólnie jestem ogromnie rozczarowana tą paletką. Bardzo mi się nie podoba to właśnie, jak te cienie się zachowują na oczach. Poza tym w sumie w przypadku jednej i drugiej paletki, jak się je rozciera, to one troszeczkę tracą pigment. Natomiast te cienie Burberry da się dokładać. Da się dokładać po prostu jedną warstwę, drugą warstwę i każda kolejna warstwa się przyczepia do tej poprzedniej. Więc to mi się bardzo podoba i te cienie się przepięknie ze sobą też łączą. Tutaj, jak już rozetrzemy po prostu jedną warstwę i chcemy nałożyć drugą, to ona się już nie chce przykleić do, do tej poprzedniej. Robią się dlatego właśnie te prześwity, nierówno się nakłada, jakieś granice, nie chce się rozetrzeć, to masakra po prostu. Okropnie się namęczyłam dzisiaj z tą paletką, zmyłam makijaż. Oczy mi niestety na początku troszeczkę łzawiły, ponieważ ja mam zawsze tak, jak zmyję makijaż z siebie, to nie mogę się pomalować drugi raz. Zaraz oczy mam podrażnione, czerwone i łzawiące, mam wrażliwe oczy dlatego. Więc musiałam, umęczyłam się bardzo dzisiaj przy tym makijażu. Nałożyłam w końcu tylko i wyłącznie te cienie tutaj, ponieważ no, same widzicie, jak one wyglądają. No, wyglądają idealnie po prostu. Nie ma żadnych prześwitów, żadnych jakichś zbędnych linii. E, świetne cienie. To są naprawdę genialne cienie, tak jak mówię, no, cudownie się rozprowadzają, cudownie się nakładają, są bardzo przyjemne, nie są suche. Te są bardzo suche, te cienie Toma Forda właśnie. Więc e, to jest moja opinia ogólnie o tych cieniach, ale będziecie mogły to na własne oczy zobaczyć zaraz w tych klipach. I jeszcze, jeżeli chodzi o nasycenie, to te cienie można stopniować. Można tutaj nałożyć je w takiej delikatnej mgiełce i również można na przykład dokładać kolejne warstwy, gdzie one bardzo dobrze się ze sobą łączą i stworzyć efekt takiego mocnego makijażu. Więc te cienie są bardzo plastyczne, jeżeli chodzi o nakładanie, bardzo są fajne w użyciu i nawet naprawdę początkująca osoba sobie z tymi cieniami da radę. Natomiast jeśli chodzi o te, to tutaj nasycenia praktycznie w ogóle nie możemy budować, ponieważ one się już nakładają. <laughs> Tutaj już my mamy ten pigment na pędzelku, oddajemy go na powiekę i on jest. Nie da się go stopniować. Teraz jeżeli chodzi o wykończenie tych cieni, jak one wyglądają na powiekach, to cienie Burberry, one mają to coś w sobie, one są takie trójwymiarowe. Każdy z tych kolorów niby jest taki normalny, niby to brązik, ale on coś w sobie ma więcej. Te kolory są takie unikalne, przepięknie wyglądają na powiekach i nie są pudrowe absolutnie. Tutaj nie mam takiego efektu płaskiej powieki po prostu. Tutaj mamy trójwymiar w tych cieniach. A w paletce właśnie Toma Forda cienie są zwykłe, to są takie zwyklaki niesamowite, jeżeli chodzi o tą paletę konkretnie. Ja się bardzo dużo nasłuchałam, że ona, że, że te cienie nie da się porównać do innych. Bzdura totalna, dziewczyny. One są naprawdę zwykłe te cienie. Nie dość, że zwykłe, to jeszcze wcale nie są jakieś super, super jakości. A jeśli chodzi o paletkę Toma Forda, którą wcześniej miałam, Nude D I P, praktycznie tylko z jednego cienia z tamtej palety jestem zadowolona i to jest cień błyszczący. Reszta ma znowu dziwną formułę. One są jakieś takie twarde tamte cienie. Nawet nie żelowe, one mają taką lekko jakby żelowawą konsystencję, ale one są bardzo takie twarde, mało pigmentu nakładają na powiekę. Te natomiast są po prostu suche, suche, zwyczajne, kolory są zwykłe, wcale nie są jakieś unikalne. Jedyny kolor, który jest taki właśnie unikalny, to jest ten, ale jego mamy równie dobrze właśnie w paletce Burberry. Także reszta z tych cieni to ja mogłabym spokojnie znaleźć odpowiedniki na przykład w Inglocie. Może lekko tam, nie wiem, ciemniejszy, jaśniejszy, bardziej chłodny, bardziej ciepły, ale naprawdę dziewczyny, to nic specjalnego. Jeśli macie naprawdę wydać grubą kasę na paletkę, to nie musicie kupować konkretnie tej Burberry, ponieważ ona jest dosyć ciemna. I tutaj w przypadku tej palety makijaże wychodzą dosyć ciemne, ponieważ te cienie są właśnie takie. E, najbi-, największy, najlepszy odpowiednik palety Toma Forda jest paleta Burberry w kolorze Mocha. W tamtej paletce cienie są praktycznie identyczne, one są takie nudziaki, po prostu nudziaki do makijażu dziennego. No możemy wszystkie makijaże po prostu tamtą paletką zrobić. I jest bardzo podobna właśnie, zbliżona do tej. Tylko że tamta chyba nie ma właśnie takiego koloru tutaj, jak ma ta paleta. Jeśli chodzi o obsypywanie, to już Wam powiedziałam. Obie się troszeczkę sypią. Nie mówię, że nie, bo ta też się trochę sypie, ale ta moim zdaniem się sypie dużo bardziej, bo te cienie są po prostu bardziej suche. Jak już się pomęczymy i nałożymy te cienie właśnie z tej palety, to zarówno te cienie, jak i te, one wyglądają przez cały dzień tak samo. One się nie rolują, nie zbierają się, nie bledną. Także jeśli chodzi o to, to obie mają dobrą jakość, ale no od razu Wam mówię, te są lepsze. Te, te cienie są po prostu lepsze. Mimo to, że ta ma dziesięć gramów, te cienie są ogromne i naprawdę, i one są, jeżeli lubicie takie matowe, zwykłe cienie, zwyklaki takie, nie mówię, że to jest coś złego, bo dużo z Was może lubić takie cienie, ja po prostu sama z siebie nie lubię i dlatego wolę tą paletkę, ale jeżeli lubicie cienie, które są takie pudrowe, takie kredowe na powiekach, które nie mają żadnego połysku, żadnego, no po prostu nic, to może będziecie z niej zadowolone, ale pamiętajcie, że ona nie nakłada się zbyt równo, przynajmniej ja nie potrafię ją nałożyć, nie mam jakichś złych pędzelków, nie jestem jakimś laikiem makijażowym, także nie wiem, wydaje mi się, że to po prostu chodzi o te cienie, one nie są najlepszej jakości, niestety. To jest Tom Ford, to jest ogromna kasa, trzysta dziewiętnaście złotych, ale dziewczyny, no nie, no nie, sorry, ale nie. Ta paletka jest dużo, dużo, dużo lepsza. Tutaj mamy mniej tych cieni, znaczy, wiecie, objętościowo, bo tutaj jest tylko połowa praktycznie, tu mamy dziesięć gramów, tu mamy pięć i cztery. Ale no sto razy <laughs> bardziej wolę tą paletę i wydaje mi się, wiecie co, ja już ją używam dłużej, tą paletę używam dłużej. I tylko i wyłącznie w tym cieniu najjaśniejszym widzę troszeczkę zużycia. Reszta cieni po prostu jest prawie że nietknięta, a używam jej. Nawet dzisiaj cały makijaż mam zrobiony tym cieniem tutaj.
Ostatnio tak samo używam tego cienia, ja po prostu je używam normalnie. Tych, może tego jaśniejszego może najwięcej, ponieważ nakładam go y, najczęściej po prostu na całą powiekę. Y, I czasami <laughs> używam tylko tego cienia, a łączę go z innymi cieniami, nie, nie z tej paletki kompletnie, bo akurat na taki makijaż mam ochotę. Y, sorry, <laughs> coś, coś kopnęłam. Y, a jeśli chodzi o te, używałam jej kilka razy, no dosłownie kilka razy. Ja nie, nie lubię tej paletki, po prostu ona mi się nie sprawdza. Dlatego nie używam jej zbyt często, a już widzę, że, że te cienie są takie naruszone, już takie dziureczki się porobiły po prostu w tych cieniach. Także, jeśli chodzi o cienie z Maca, są lepsze sto razy. sto razy lepsze niż te, uwierzcie mi. Miałam, wiecie dobrze o tym, że miałam tych cieni z Maca naprawdę bardzo dużo, miałam maty i właśnie cienie z Maca, jeżeli chodzi o te matowe, takie właśnie kredowe, bez żadnego połysku, to one, żeby zobaczyć ubytek, to trzeba używać je przynajmniej pół roku. Naprawdę. One się bardzo, bardzo powoli zjadają. I się dużo, dużo lepiej nakładają. Naprawdę, dziewczyny, jeżeli macie ochotę na cienie takie, czyli zwykłe, to idźcie sobie po prostu do Maca. Jeżeli chodzi o cienie z Maca, one są takie dosyć twarde, ale jeżeli już nałożymy ten pigment na pędzelek i nie mamy z tym problemu, żeby go nałożyć, to oddajemy kolor na powiekę, one się pięknie blendują, przepięknie się łączą, można też dokładać, dokładać kolejnego koloru i, i nie ma, nie ma żadnego problemu po prostu z cieniami z Maca, więc jeżeli macie ochotę na takie zwyklaki, to do Maca idźcie po prostu po nie. Naprawdę. Ten cień to jest odpowiednik cienia z Maca w kolorze Cork, moim zdaniem. To jest brûlée, bardzo podobne do brûlée. To jest Chocolate Brown bądź jeszcze jakiś inny cień, który właśnie, zresztą idźcie sobie do, do Maca i popatrzcie na te cienie. Dla mnie to są po prostu te odpowiedniki z Maca, jeżeli chodzi o kolory. A w Macu naprawdę są dużo lepsze te cienie niż to. A jeśli chodzi o Burberry, kocham, uwielbiam i to na pewno nie będzie moja ostatnia paletka. Na pewno sobie kupię kolejną. Mam ochotę na trochę taką jaśniejszą, zielono-fioletowo-beżową, takie, takie jasne, fajne, wiosenne kolory i chyba sobie zakupię, ponieważ ta jest dosyć ciemna i te makijaże wychodzą takie ciemne na tych powiekach. A jeśli chodzi o Toma Forda, już więcej się nie skuszę na żadną paletę. Myślałam, że ta będzie naprawdę takim cudem, cudem, cudem nad Wisłą. Okazała się beznadziejna, po prostu beznadziejna. Nie są dobre te cienie, no sorry. Żeby nie wiem co, no ja z nich nie jestem zadowolona, naprawdę. I polecam Wam dużo bardziej te. I jeżeli na przykład jesteście też ym, dojrzałe, macie już takie pierwsze zmarszczki na tych oczach, na tych powiekach, to nie polecane są cienie z takim mocnym błyskiem, wiadomo, ale ja też z drugiej strony nie polecam takich do końca matów, bo te maty mm, też podkreślają moim zdaniem zmarszczki. Najlepiej się sprawdzają cienie, które mają taki delikatniusi połysk i właśnie te cienie moim zdaniem dla, dla dziewczyn, które są dojrzałe, mają dojrzałe powieki, takie już lekko pomarszczone, to te cienie naprawdę się Wam sprawdzą. Tak samo jak uwielbiam podkład Fresh Glow właśnie z Burberry, którego ostatnio robiłam recenzję i uważam, że on jest doskonały dla cery właśnie takiej dojrzałej z pierwszymi zmarszczkami. To tak samo moim zdaniem się super sprawdzi. Przynajmniej ta paleta, no myślę, że wszystkie palety Burberry właśnie mają taką formułę, te cienie nie są takie do końca matowe, tylko mają taki bardzo, bardzo delikatny połysk. I dla, dla osób, właśnie dla dziewczyn, które mają już troszeczkę tych zmarszczek na powiekach, te cienie będą dużo lepsze niż takie zwykłe chamskie maty po prostu. Pod sam koniec jeszcze zobaczycie tak makijaż, po prostu wszystkie cienie, mniej więcej, chyba wszystkie cienie wtedy używałam i pokażę Wam, jak konkretnie one się zachowują na oczach. Czy są do siebie podobne, bo naprawdę są niektóre zbliżone w kolorach. Także tyle. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał, że Wam się przydał. Dajcie koniecznie znać. E, oczywiście wiem, że jest wiele zwolenniczek tej paletki, ale proszę Was, dajcie mi mieć swoją opinię na jej temat. Po prostu mi się ona nie sprawdziła. Nic nie mam, po prostu jeżeli, nie wiem, którejś z Was ona się sprawdza i lubi tą paletkę, e, to rozumiem to. Spróbuję to zrozumieć, po prostu spróbuję to zrozumieć. I tyle.
We've been running from the light, chasing our shadows as we go. Now there is nowhere left to hide, nowhere on this planet to call home. We are lost in this world of stone, driven to the edge of the unknown. But the fire in our souls, it'll burn bright to the end of days. We are not afraid to fight. We are not afraid to make a stand. We'll make a stand. We'll make a stand.
We are lost in this world of stone, driven to the edge of the unknown. But the fire in our souls, it'll burn bright to the end of days. We are not afraid to fight. We are not afraid to make a stand. We'll make a
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Dobra, dziękuję <laughs> bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was gorąco i zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa!